Testuję korki piłkarskie Adidas F50 MG Pro. To będzie naprawdę wymagający test dla tych butów, ponieważ będę sprawdzał ich sprężystość, przyczepność, wagę oraz wiele, wiele więcej. Ten test będzie polegał na wykonaniu kilku konkurencji, w których będę zdobywał punkty. Jeżeli nie uda mi się zdobyć 75% możliwych punktów do zdobycia, to będę musiał wykonać karę, czyli w następnym filmie wystąpić w stroju Spidermana. Na samym końcu odpowiem na pytanie, czy warto kupić te buty. Mam tylko jeden problem z tymi butami, o którym zaraz opowiem, ale zacznijmy od początku. Czym są w ogóle oznaczenia MG oraz Pro? MG to oznaczenie multiground, czyli możesz w tych butach grać na wielu nawierzchniach, na bardzo krótko ściętej naturalnej trawie oraz sztucznej nawierzchni. A Pro oznacza, że te buty są przeznaczone dla zawodników, którzy uprawiają ten sport profesjonalnie. Mój problem z tymi butami jest taki, że ja mam stopę na rozmiar 43, a te buty to 44. Jednak mam rozwiązanie na ten problem. Zastosowałem piłkarskie skarpety z powłoką antypoślizgową na podeszwie, dzięki czemu moja stopa w bucie będzie stabilniejsza. Przejdźmy do pierwszej konkurencji, którą będzie strącenie pachołka z poprzeczki. A tuż potem opowiem, dlaczego te buty są przeznaczone dla profesjonalistów. Będę miał 3 próby, za każde strącenie mam jeden punkt. Nie ma. Próba numer 2. Jest! Jest jeden punkt. Ostatnia, trzecia próba. Jest, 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 jest. Dobrze, dobrze. Dlaczego mi tak dobrze poszło w tym wyzwaniu? Już odpowiadam na to pytanie. Są to buty przeznaczone dla profesjonalistów. But jest stworzony z jak najbardziej możliwie cienkiego materiału, dzięki czemu czucie piłki jest na bardzo wysokim poziomie. Kontakt piłki ze stopą jest wyczuwalny, ale nie powoduje dyskomfortu. Pięta tego buta jest wzmocniona, dzięki czemu zachowujemy standardową ochronę pięty. W tym filmie także powiem, jaką cenę trzeba zapłacić za Adidas F50 MG Pro. Jak ze sprężystością w tych butach? Zaraz wykonamy test, ale najpierw wykonam drugie wyzwanie. Slalom jest już ustawiony. Jeżeli uda mi się go przebiec w 20 sekund, otrzymuję 3 punkty, 25 sekund otrzymuję 2 punkty, 30 sekund to 1 punkt. Stoper przygotowany. Dobra, ja przygotowany. Czas. Start. I stop. 18. O wow, mega wynik. Temperatura na minusie, ja też ubieram co chwilę kurtkę. Sprawdźmy, jak sprężystość podeszwy. Jak widać, podeszwa zachowuje się poprawnie, jednak nie jest to wybitny wynik. Tutaj wynik byłby lepszy, gdyby podeszwa była wykonana z karbonu. W dalszej części filmu dowiesz się, ile ważą te buty. Co więcej, porównamy sobie tą wartość z wagą butów amatorskich. W butach piłkarskich nie ma nic ważniejszego od przyczepności, dlatego po kolejnym wyzwaniu sprawdzę, czy MG rzeczywiście broni się na sztucznej nawierzchni. W tym wyzwaniu sprawdzimy, jak sobie poradzę z przyjęciem piłki. Mam tu wyznaczony kwadrat, a tam stoi rebander. Piłkę odbitą od rebandera muszę przyjąć tak, aby piłka pozostała w tym kwadracie. Dobra, zaczynamy. Jest punkcik. Lecimy, druga próba.
Ostatnia próba, czy będzie 3 na 3? Jest, pachołek trochę pomógł, ale jest 3 na 3. Jestem zadowolony, kolejne 3 punkty, a sprawdźmy, jak to jest z tą przyczepnością. Żadnego poślizgu przy mocnym krawędziowaniu. Przyczepność na nawierzchni sztucznej oceniam perfekto. Przede mną dwa ostatnie wyzwania, na ten moment zdobyłem 8 na 9 punktów. Jestem bardzo zadowolony z tego wyniku, ale muszę być cały czas skupiony. Kolejne wyzwanie z rebanderem. Muszę odbić sobie piłkę od niego, przyjąć albo uderzyć z pierwszej i trafić w poprzeczkę. Mam tylko 3 próby. Że jeżeli 3 razy trafię do bramki bez odbicia, to mam 1 punkt. Jeżeli 2 razy 0 punktów, 1 raz 0 punktów. Jeżeli trafię w poprzeczkę, od razu mam 3 punkty. Jak myślicie, od razu zaryzykuję w poprzeczkę? Koniec, koniec, panowie, panowie i panie. 3 punkty. O mamo, nie wierzę, że mi się to udało. Ostatnia konkurencja, czyli wkręcanie piłki do bramki. Ja potrzebuję tylko jednego punktu, żeby się uratować przed karą. Czy mi się to uda? Pierwsza poprzeczka. Tak jest, udało się, 12 punktów na 15. Jestem uratowany tym razem, ale to nie koniec. Zanim odpowiem na pytanie, ile kosztują takie buty, to potwierdzam, że udało mi się dzisiaj zdobyć 80% punktów, czyli ominie mnie kara. A jeżeli chodzi o cenę Adidas F50 MG Pro, to jest to kwota około 699 zł. Pytanie, czy warto? Ale sprawdźmy jeszcze wagę tych butów. Jeśli grasz piłkę częściej niż 2 razy w tygodniu, to te buty na pewno Ci pomogą. Nie zrobią za Ciebie roboty, ale możesz czuć się szybszy, ponieważ są lżejsze, możesz czuć lepiej piłkę, bo są z dobrego materiału wykonane i możesz czuć się bezpiecznie podczas grania, ponieważ pięta jest zabezpieczona i dobrze trzymają się na wierzchni. Adidas F50 MG Pro.